Och, my kobiety, nie? Tak kochamy. Tak kochamy, tak chcemy, tak się staramy, nie? I wchodzimy w, we współuzależnienie, tak? Zamiast, zamiast zostawać osobą, w której oni się zakochali, zobaczyli w nas piękno i być sobą, to zaczynamy nosić sukienki, o których oni mówią, że są ładne. Nie? Zaczynamy ubierać się albo czesać, bo oni mówią, że tak ładnie. A przecież oni się zakochali w nas w momencie, kiedy myśmy były sobą. Nosiłyśmy takie sukienki, jak uważałyśmy, miałyśmy takie fryzury, jak uważałyśmy, że są fajne. Więc jeżeli już jesteś w takim współuzależnieniu i wszystko warunkujesz jakby od męża, trzeba wrócić do tej młodości. Trzeba wrócić do tego, jaką dziewczyną byłaś i na nowo ją przywołać do siebie. I na nowo nią się stać, nie? Żeby wiedzieć, co chcesz, jak robisz. Pustka zniknie, samotność też zniknie. Staniesz się tą, która niesie w sobie żywą wodę, która będzie źródłem wody żywej dla innych, również dla niego. Trzeba być po prostu sobą, a nie jakby tak wejść w taką spolegliwość i w takie dogadzanie komuś, bo potem stajemy się takimi niewolnicami i zaurami, tak? Że jesteśmy taką niewolnicą, która, która po prostu wszystko robi, żeby on był szczęśliwy. A niech będzie czasami nieszczęśliwy. To też mu dobrze zrobi, nie? A nie, że całe życie tylko my jesteśmy nieszczęśliwe. Dziewczyno, trzymam za ciebie kciuki i życzę ci wszystkiego najlepszego. Wróć do takiego najlepszego momentu w swoim życiu. Przypomnij go sobie. Zobaczysz, jak wiele się zmieni w twoim samopoczuciu.